Witam serdecznie, moim gościem Jakub Biel, Baz Pal.
Cześć, witam.
Tak nietypowo dzisiaj jako kibic, dlatego też specjalnie Cię wziąłem, żeby ocenić ten przebieg meczu dzisiejszego, bo wczoraj Cię nie było, z perspektywy właśnie bocznej linii. Kuba, opowiadaj, co się dzisiaj stało, przegrywacie 4-2. Dlaczego?
No Tylicz bardzo mocna drużyna, postawiliśmy się im, nie odpuszczaliśmy nogi, no ale jednak no, brakowało czegoś, brakowało bramkarza, brakowało Arka Zawiślana, co nie wiem, dostał top 6 i sodówka mu uderzyła do głowy, już nie chce z nami grać, no nie wiem, co się z tym chłopakiem dzieje, ale no mówię, Tylicz bardzo dobra drużyna. Ciężko się z nimi gra, ale dawaliśmy radę. No.
Przed dwumeczem, bodajże ty albo któryś z zawodników, ale chyba ty powiedziałeś, że statystyki nie kłamią, jeszcze nigdy nie wygraliście z Tyliczem. Dzisiaj statystyki się potwierdziły, wczoraj statystyki się potwierdziły, ale nie ma się co przejmować moim zdaniem, bo gra była dużo lepsza niż wynik.
Tak, dla nas to jest taki mały sukces już wystąpić już w półfinale, no i zagrać z Tyliczem. No, tak jak mówiłem już, że z Tyliczem chyba ani razu nie wygraliśmy. No nie leży nam ta drużyna, jest bardzo mocna, ale gonimy ją cały czas, także tak staramy się jak najlepiej.
Patrząc obiektywnie, to Tylicz no mało komu leży.
No tak, <laughs> no zdobyli już chyba 3 razy mistrzostwo ligi, no, także no, bardzo mocna drużyna, no co więcej mówić.
Dodam futsalu. Wracamy do dzisiejszego spotkania. Kuba, nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o zespół wasz, bo prezentujecie się w lidze naprawdę wybornie, ale miejsce jest troszkę odległe. To samo w pucharze. Doszliście do półfinału, to jest bardzo dobry wynik moim zdaniem, no ale w tym półfinale też gracie bardzo dobrze, ale jednak wynik odwrotnie. Co zrobić, żeby te w końcu wyniki przyszły wraz z tą grą tak, jak to ma być, czyli gramy super i wyniki są, a nie tak, że gracie super, a wyniku czasem brakuje.
No koncentracja do samego końca i musimy tym samym składem cały czas grać, a nie robić cały czas jakieś zmiany. No Tylicz od paru lat już gra tym samym składem, no nie zmienia się, także ćwiczyć, dużo, dużo ćwiczyć trzeba.
Bądź co bądź, bo wygraliście tym pucharem, tak naprawdę to, że graliście, bo te drużyny, które pauzowały przez wakacje, do tego doszły absencja w pucharze, bo nie awansowali, bo wręcz nie brali udziału. Teraz mówią, że jednak ta przerwa była długa i głód za dużo do tej piłki. Wy tymi dwoma meczami na pewno lepiej przygotowaliście się do tej rundy najważniejszej ekstraklasy.
No przygotowywaliśmy się cały czas, przepraszam.
Nic się nie dzieje, oddzwonimy.
No przygotowaliśmy się cały czas do tej rundy, nawet jak mieliśmy miesiąc przerwy, także sparingi cały czas graliśmy. No chcieliśmy po prostu wejść w ten rytm, a nie żebyśmy miesiąc stali czy tam siedzieli w domu. Także staraliśmy się cały czas grać, no, jakieś sparingi.
Jak myślisz, kto z tej pary Woźniak, Sylwia awansuje do finału?
Wydaje mi się, że Sylwia pod względem tego, że są bardzo doświadczoną drużyną i potrafią się ustawić na boisku, chociaż chłopaki z Woźniaka, no szybcy, młodzi, też nie ma co im zarzucić.
I ostatnie takie pytanie. Ekstraklasa no na bok, zostawmy jeszcze, ale Puchar Ligi Futsalu Orlika. Chyba dobry wynik. Ja byś go ocenił tak w skali szkolnej 1 do 6.
6. <laughs>
No i bardzo dobra ocena. I ostatnie pytanie, a właśnie Ekstraklasa na ten moment od 1 do 6. Jaka skala?
6.
6. Zatem nie pozostaje mi nic innego jak podziękować za wywiad, bo też twój wywiad był w skali 1 do 6, 6.
Dzięki. Twój wywiad też.
<laughs> Dziękuję bardzo.